U nas wiemy, że to już wycofano już na początku lat dwutysięcznych w Polsce reklamy alkoholi, bo nie mogli mówić marki piwa, to podawali strony internetowe, jak wiadomo, w w w kropka nazwa piwa kropka p l i to jakoś omijali. A teraz nagle się okazuje, że Holendrzy bardzo dużo piją i to też widać, jeżeli idziemy na przykład do sklepu w piątek czy coś, to głównie w Albert Heijnie na kasie to co leży, to <laughs> leży pełny alk- alkoholizm tu jest na porządku dziennym moim zdaniem w Holandii. To jest bardzo dużo większy problem tak naprawdę niż mamy w Polsce, tylko tutaj jest bardziej ubrane, bardziej ubrane, wiecie, w białe, białe koszulki i tak dalej, ale ci to kurde, jeżeli my tam lubimy iść i pojeść trochę, trochę powypijać, jak to Polacy, u nas stół musi być pełny, nawet jak idziemy chlać, czy idziemy na miasto, nawet do zwykłego pubu, tam mamy kromki ze smalcem, wszystko i to tak nie ten. A tutaj jak się wchodzi do pubu, to jest tylko stary alkohol, nie? Tylko alkohol tu się leje, małe piwerka, żeby nie było policzalne, ale one się non-stop leją i to jest ta różnica pomiędzy właśnie Polską a Holandią, że u nas się idzie, u nas się coś zje, u nas się pobawi, a tutaj się po prostu idzie i się tylko wali w rurę, nie? <laughs> To jest kurde niesamowite. Ten przykład podaje, jak policja holenderska jest słaba, bo jednego gościa zatrzymywali dwadzieścia razy. dwadzieścia razy jeździł bez prawa jazdy. Jak trzeba jeździć, żeby dwadzieścia razy być zatrzymanym? Ja już jeżdżę trochę i w Holandii mnie nigdy, przenigdy nie zatrzymała policja. Nawet na jakieś kontrole masowe nigdy nie zostałem zatrzymany tutaj, tutaj przez tą policję. A gościu został zatrzymany dwadzieścia razy. I do tego jeszcze był pod wpływem ko-, co daje to, że pewnie jeździł krzywo, ale samo to, że zostaje zatrzymany dwadzieścia razy i dalej jeździ, to pokazuje, ten przykład pokazuje, jaki ten naprawdę system i egzekucja tego systemu jest słaba. Najlepsze jest to, że jego kolega, to nie było jego auto, tylko było jego kolegi, który siedział obok i te auto, zgodnie z prawem, <clears throat> zostało też zatrzymane, bo kolega jest winny, bo mu dał auto poprowadzić pod wpływem, nie? I bez prawa jazdy, więc kolega też zaczął być winny i auto zostało być zatrzymane jakoś, no w sumie tu mają rację akurat, że ten obok potraf- pozwolił mu jeździć, ale gorący temat, temat kawy, ostatnio byłem w... Gorący temat kawy! A się okazuje, że zaczyna jej brakować, że półki, półki sklepowe zaczynają być w niektórych sklepach już puste, bo kawa jest bardzo droga i bardzo wzrosła. I się okazuje, że ten cały proces, tutaj możecie ładnie zobaczyć, ten cały proces, kto stoi, ile ludzi ma zarobić. Dziewięć, dziewięć różnych firm stoi, zanim my będziemy mogli sobie wypić kawę, na przykład w naszej ulubionej restauracji czy coś, to dziewięć, przez dziewięć rąk musi ta kawa przejść, nie? Poprzez rolnika, poprzez tego, co pracuje, tamtego, pośredników i tak dalej, i tak dalej. Dlatego kawa się stała tak droga ostatnimi czasy. Zresztą czekolada też. Ostatnio moja czekolada ulubiona Linda w, Al- w Albercie kosztowała trzy sześćdziesiąt, także to jest dość sporo.
A wszystko się nie, a wszystko się nie zanosi, bo jak wiemy z naszego doświadczenia, jeżeli cena poszła do góry, to cena, <laughs> jeżeli cena poszła do góry, to już tam zostanie, nawet jak na światowym rynku, nawet jak na światowym rynku te ceny spadną, to ta cena już tam u góry po prostu zostanie, nie? To później będą właśnie zarabiali pośrednicy i cała reszta, to już wiemy, ale może być faktycznie problem z cenami kawy w Holandii, bo już widzę, że tam na przykład już nie ma poniżej dziesięciu, tylko i są powyżej dziewięć, dziesięć, powyżej już dziesięciu są za paczkę kawy na przykład ceny, także to też ma wpływ na inflację, chociaż pewnie tego nie liczą w oficjalnych raportach, bo ten koszyk inflacyjny jest dość dziwny. Elfstedentocht, nie zobaczymy tej zimy. No właśnie, zima się już prawie kończy i zima się już prawie kończy, mamy ocieplenie, a to jest najpopularniejszy wyścig holenderski, który idzie przez całą Holandię na łyżwach. Tylko że kanały muszą być zamrożone i musi być odpowiednia do tego temperatura, który, ale ten wyścig poprzez ocieplenie klimatu nie zost-, nie był już rozgrywany przez wiele, wiele, który jest najpopularniejszy, bo jak wiemy, Holendrzy nie tylko jeżdżą na rowerach, ale też jeżdżą na łyżwach. Przez to mają takie sukcesy na olimpiadzie tam. pierwszego marca zaczyna się, czyli już się zaczęła astronomiczna, astronomiczna wiosna i znowu dwudziesty ósmy rok pod rząd ten wyścig, ten wyścig nie zostanie rozegrany. No, to to już jest bardzo dobry wynik, nie? Na każdy Holender, każdy Holender czeka z niecierpliwieniem właśnie na ten wyścig, bo jest bardzo popularny. Trump od razu ruszył na niego, nie będziesz mi mówił! Wczorajsza konferencja Zełenskiego z Trumpem. Pewnie to było dobre, bo co mi się <laughs> najbardziej nie podobało, to to, że Zełenski powiedział, że musicie uważać na Rosję, bo jak wiadomo, oni nie znają tej mental-, mentalności ich, bo my jesteśmy tutaj, my znamy mentalność ruskich i wiemy, kto to jest, jak, jak z nimi rozmawiać, że tak powiem, tak? Oni tego nie wiedzą i Zełenski powiedział, że was też to dotknie później po wojnie, jak się wojna skończy, i Zełenski powiedział, że poczujecie, poczujecie to później, co się wydarzy jakby, nie? A Trump na niego normalnie, momentalnie naskoczył, nie będziesz mi mówił, co ja będę czuł, nie? Także tak niesmacznie to wyglądało. Trump z jakimś przydupasem obok siedział i to myślałem, że to będzie taka debata jak dwóch kumpli, bo jakby nie było, grają po tej samej stronie, dwóch kumpli siedzących na ławce i rozmawiających, ale się okazało, że konferencja była trochę za ostra. I teraz pytanie, czy zrobili to pod kamery? Na plus zasługuje poziom, poziom angielskiego Zełenskiego, który jeszcze rozmawia z takim brytyjskim akcentem, także jestem ciekaw, sam pytanie sobie zadawałem, czy polscy politycy daliby radę na przykład taką rozmowę przeprowadzić. Moim zdaniem nie, a ty zostaw komentarz, co o tym sądzisz pod spodem. Najbardziej popularna piosenkarka młodego pokolenia w Holandii zrezygnowała z występu na Lowlands, najbardziej, na najbardziej popularnym festiwalu w Holandii, który notabene bilety kosztują trzysta trzydzieści euro i, z, i są ostatnim Lowlands kosztowały trzysta trzydzieści euro i zostały zaraz wyprzedane na pniu. Więc też jest <laughs> pytanie, czy to faktycznie ludzie teraz, czy skąd, czy faktycznie, tak jak mówiłem w innych materiałach, tutaj się pije, tutaj się pije w Holandii pod przykrywką właśnie festiwalów i innych rzeczy. Bierze pauzę, mówi, że występowanie na Lowlands nie jest czegoś niezwykłym i bierze pauzę, bo faktycznie może mi spotkać dużo. Jeżeli też uczycie się holenderskiego, to polecam wam jej piosenki, bo są dość fajne, są rytmiczne i fajnie się tego słucha i możecie też, i dość czysto mówi, co nie jest tutaj w tym, <laughs> w tym, w tym kraju oczywiste. Także wielka gwiazda pop bierze sobie po prostu pauzę, żeby odpocząć, żeby ten... Od pierwszego marca. Od pierwszego marca możemy się rozliczać z podatków w Holandii. Już to, już to zrobiło po kilku godzinach, odkąd możemy się rozliczać, zrobiło to już osiemdziesiąt pięć tysięcy osób. I najszybszym, najszybszym Holendrom, czyli jak tam nic nie macie, tylko klikacie tak, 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 to zajmuje właśnie gdzieś w granicach czterech minut rozliczenie podatku, więc e, warto jest być zameldowanym, warto jest się tego nauczyć, warto coś jeszcze tego zrobić, a jak później, później siedem lat ma belasting, żeby nie pięć, tylko siedem w Holandii, żeby wam do, do, do drzwi zapukał. Według statystyk ludzie tego roku się rozliczają szybciej niż na przykład w tamtym roku. To jest też ciekawe. Tak podaje przynajmniej A D kropka N L. My z podatków. Problemy finansowe poczty holenderskiej. Ciekawe, bo na przykład jak jesteście w Polsce i wysyłacie coś do Holandii i, i to samo byście chcieli wysyłać z Holandii do Polski, w Polsce to kosztuje jakieś osiem, osiem <laughs> razy taniej. A tutaj cena kosmiczna, bo tutaj na przykład za małą paczuszkę, nieważne ile jest, kosztuje sześć czy siedem euro. A wiemy, jaki to jest, jaki zły serwis jest przez holenderską <laughs> pocztę świadczony. Ma się do tego zgubione paczki, ma się do tego nie na czas, ma się do tego jakieś, nie wiem, ważne na przykład pismo urzędowe ma wam przyjść danego dnia i potrzebujecie je podpisać. Się okazuje, że czekacie cały dzień w domu, bo to jest ważne i jest niedostarczone, później kolejnego dnia jest też niedostarczone, później idziecie do pracy, później znajdujecie to w drzwiach podpisanego przez kuriera. W ogóle też takie historie właśnie miałem, więc to też jest taki, no trzeba mieć, jeżeli się jest drogim, trzeba mieć dobry serwis. To trochę jak z N S-em, że my z podatków tutaj pracujących zaczniemy dopłacać jakby do prywatnych firm. Do, dopłacamy już do N S-a i dopłacamy teraz do... Problem jest też, jak podaje właśnie A D, wypalenie, wypalenie zawodowe przez wielu kurierów, przez wielu pracowników, którzy też często zgłaszają siki w pracy i to też podbija koszty jakby prowadzenia działalności. No i też minimalna krajowa ostatnimi czasy dużo wzrosła, co też ma skutek na to, że ceny są akurat dużo wyższe niż ten.